Wiecie, są cztery stopnie odwagi mężczyzny. Pierwszy stopień dość realny do wykonania, o trzeciej nad ranem wracasz pijany do domu, twoja żona stoi z miotłą w drzwiach, a ty pytasz, zamiatasz czy odlatujesz? Drugi stopień też do wykonania, o trzeciej nad ranem wracasz pijany do domu, żona leży w łóżku, nie śpi, siadasz na krześle obok niej. Na pytanie, co to ma znaczyć, odpowiadasz, chcę siedzieć w pierwszym rzędzie, jak zacznie się ten cyrk. Trzeci stopień odwagi? Tego już nie przeżyło żadne małżeństwo. O trzeciej nad ranem wracasz pijany do domu, czuć od ciebie damskie perfumy, masz ślady szminki na kołnierzyku, klepiesz żonę w tyłek i mówisz, teraz twoja kolej, grubasku. No i ostatni, czwarty stopień. Tego nie przeżył żaden mężczyzna. O trzeciej nad ranem wracasz do domu pijany w towarzystwie dwóch ślicznotek. Stojącej żonie w drzwiach mówisz, stara, nie bądź świnia, powiedz, że jesteś siostrą.